Cześć, pozdrawiam Was po raz pierwszy ze stanu Pensylwania, z miasta Filadelfia, gdzie razem z Chrisem mieszkamy u rodziny, która postanowiła nas przenocować przez te kilka dni do końca wyborów. Nasi gości, nasi jakby osoby, które są właścicielami tego mieszkania, pracują w urzędzie miasta w Filadelfii, także nie mogą się zbytnio angażować politycznie, ale postanowili jakkolwiek zaangażować się w kampanię Hillary i wesprzeć nas i udostępnić swoje pokoje, tak abyśmy mogli spędzić ten czas i pomóc tutaj w Filadelfii podczas kampanii. Ale jakby kwintesencją tego vloga, oprócz tego, że mam tutaj piękny ogród ze sobą, który mamy do dyspozycji, jest to, jak wygląda kampania plakatowa w Stanach Zjednoczonych. Ona jest bardzo różna od tej w Polsce. Plakaty są bardzo małe, powbijane w ziemię, nie ma tutaj żadnych zdjęć kandydatów. Jest tylko imię albo nazwisko, w zależności czy ono jest, czy jest bardzo rozpoznawalne. I takie plakaty możemy spotkać podczas drogi. Akurat my spotykaliśmy te plakaty na naszej drodze z Nowego Jorku do Pensylwanii. Nowy Jork jest cały pozbyty kampanii, także tam nie znajdziemy żadnego takiego plakatu. Natomiast tutaj już w Pensylwanii możemy takie plakaty znaleźć u osób, które popierają albo Trumpa, albo Hillary. Także będziemy rozglądać się jeszcze po mieście i jak będę coś znajdowała ciekawego, będę Wam relacjonować. Jeszcze chciałam Wam pokazać piękne moje paznokcie, które przedstawiają Nowy Jork oraz flagę Stanów Zjednoczonych, a na drugiej ręce mam znaczek popierający Hillary. Także na tyle obecną to wszystko. Do zobaczenia wkrótce.